Tragedia przed Opolem. Ryszard Rynkowski miał wypadek samochodowy. W niedzielny wieczór odbędzie się ostatni dzień ikonicznego festiwalu muzycznego w Opolu. Na chwilę jednak przed finałowymi poprawkami pojawiła się zatrważająca wiadomość dotycząca Ryszarda Rynkowskiego. Legendarny artysta uczestniczył w wypadku samochodowym. Opole 2025. Ostatni dzień festiwalu. Ostatni dzień w Amfiteatrze Tysiąclecia ma zakończyć się niezapomnianym koncertem. Telewizja Polska przygotowała dla widzów aż dwa tematyczne występy. W Opolu zabrzmi Morze Gwiazd w związku z Trzy ćwiartki Jacka Cygana, urodziny oraz Małe Tęsknoty, koncert pamięci Wojciecha Trzcińskiego. Koncert z okazji urodzin Jacka Cygana rozpocznie się o godzinie 19:45, a na scenie wystąpią m.in. Andrzej Seweryn, Grażyna Łobaszewska, Stanisław Sojka, Ralph Kamiński, Mietek Szczęśniak, Edyta Górniak, Ewelina Flinta, Anna Jurksztowicz, Majka Jeżowska, Andrzej Poniedzielski, Piotr Cugowski, Marcin Januszkiewicz, Magda i David Beucher, Mariusz Patyra oraz Beata Rybotycka. Nie zabraknie też zagranicznych gości. Wśród wykonawców, którzy wystąpią w związku z jubileuszowym koncertem Jacka Cygana, zobaczymy światowej sławy artystę, Garou. Polacy z przyjemnością włączą swoje odbiorniki na te występy. Niestety chwilę przed ostatnimi przygotowaniami z Opola docierają nas smutne wieści. Ryszard Rynkowski nie pojawi się na miejscu w czasie koncertu. Powiadomiono o wypadku samochodowym. Tragedia przed Opolem 2025. Jednym z artystów, którzy mieli uświetnić niedzielny koncert, miał być Ryszard Rynkowski. Wokalista od lat występuje na scenie i uświetnia swoim głosem największe muzyczne wydarzenia. Tym razem miał wesprzeć Jacka Cygana w jego jubileuszowej imprezie. Piosenkarz jest doskonale znany publiczności w Opolu już od 1979 roku. Wtedy to otrzymał 3 nagrody na KFPP za utwór Masz w oczach dwa nieba. Wypromował także m.in. Bananowy Song, Szczęśliwej drogi już czas czy Dziewczyny lubią brąz.
Publiczność w amfiteatrze już nie mogła się doczekać, by wraz z nim zaśpiewać największe przeboje podczas finałowego koncertu. Niestety z najnowszych ustaleń wynika, że legendarny wokalista nie pojawi się na scenie. Świat gwiazd dowiedział się o wypadku samochodowym, w którym uczestniczył artysta. Co się stało? Organizatorzy reagują na dynamiczną sytuację. Ryszard Rynkowski miał wypadek samochodowy. Wiadomość o niefortunnym wydarzeniu spadła na organizatorów jak grom z jasnego nieba. Przed artystami ostatnie próby, a dotarły do nas informacje o nieobecności Ryszarda Rynkowskiego. Co się stało z legendarnym wokalistą? Dziś po południu dotarła do nas przykra informacja o wypadku samochodowym Ryszarda Rynkowskiego. Niestety nie pojawi się on na koncercie Jacka Cygana, ale za to wystąpią wszystkie pozostałe gwiazdy, które są już po próbach, mówi nam osoba związana z organizacją festiwalu w Opolu. Ryszard Rynkowski miał być jedną z największych gwiazd wieczoru. Publiczność miałaby zaśpiewać wraz z nim jego najpopularniejsze hity. Ryszard miał zaśpiewać Wypijmy za błędy i Jedzie pociąg z daleka, drugi z utworów prawdopodobnie wybrzmi w innej formie. Na razie ustalane są szczegóły występu, dodaje nasze źródło. Sytuacja jest dynamiczna. Jacek Cygan, który ma świętować wieczorem jubileusz, przejął się losem kolegi z show biznesu. Jacek Cygan bardzo przejął się tą informacją. Pozostaje w stałym kontakcie z bliskimi artysty. Na razie nieznane są szczegóły dotyczące zdarzenia, które zablokowało udział pana Ryszarda w Opolu, relacjonuje dla nas menadżerka gwiazd Aldona Wleklak.